Podstawowe zmiany, które będą obowiązywały od 1 lutego, to zmiana cen biletu jednorazowego po terenie jednej gminy. Dotychczas 2,40 normalny ma kosztować 3 zł. Bilet jednorazowy po terenie dwóch gmin ulega takiej modyfikacji, że będzie on do wyboru przez pasażera. Albo będzie obowiązywał przez 30 minut od czasu skasowania, lub po terenie dwóch gmin obecny nominał 2,80 biletu normalnego ma kosztować 3,60 zł. Dotychczasowy bilet po terenie działania całego ZKKM-u za 4 zł ulega likwidacji. Ci pasażerowie będą mogli skorzystać z biletu 90-minutowego, który obecnie również funkcjonuje, kosztuje 5 zł. Obniżamy jego cenę na 4,40 zł.
Nie wzrosną ceny biletów okresowych.
Tak, takie jest główne założenie, że zmiana cen dotyczy tylko i wyłącznie biletów jednorazowych. Ceny biletów miesięcznych, tygodniowych nie ulegają zmianie.
Dlaczego taka decyzja?
Żeby wypromować tych pasażerów, którzy stale korzystają z naszej komunikacji, tych, którzy kupują bilety jednorazowe i często jeżdżą autobusami, ta oferta ma zachęcić do kupowania biletów miesięcznych lub tygodniowych, ale nie można ukrywać, że kwestie finansowe są istotne. W przyszłym roku kończy się obecna umowa przewozowa i trzeba rozstrzygnąć przetarg. Do przetargu będziemy wymagać nowych autobusów bogato wyposażonych, więc przystępując do przetargu takimi autobusami należy oczekiwać stawek również wyższych niż obecnie.
Ta podwyżka cen biletów ma być jednym ze sposobów na zminimalizowanie tych wyższych kosztów?
Ta podwyżka cen biletów ma pomóc budżetowi ZKKM-u i budżetowi gmin członkowskich, by gminy członkowskie nadmiernie nie zwiększały swoich wpłat.